Drętwienie dłoni, mrowienie w stopach, zawroty głowy, a może ciągłe zmęczenie mimo dobrej diety i snu? Te objawy nie zawsze mają oczywistą przyczynę. W rzeczywistości mogą być wynikiem jednego, zaskakująco częstego problemu po 50 roku życia – niedoboru witaminy B12. I choć to brzmi niewinnie, skutki jej braku mogą być naprawdę poważne. W tym filmie pokażę Ci, dlaczego witamina B12 jest tak ważna, zwłaszcza w drugiej połowie życia. Dowiesz się, jakie objawy powinny zapalić Ci czerwoną lampkę, jak ją badać, co jeść, aby uzupełniać jej poziom i kiedy warto sięgnąć po suplementy. Dzięki temu filmowi nauczysz się rozpoznawać sygnały niedoboru B12, zanim rozwiną się poważniejsze problemy zdrowotne. Bo czasem wystarczy jedna mała zmiana, żeby poczuć ogromną różnicę w codziennym samopoczuciu. Witamina B12 to jeden z tych składników, o których mało się mówi, a bez niej organizm po prostu nie działa jak trzeba. To prawdziwy fundament zdrowia neurologicznego, krwi i energii, zwłaszcza po 50. Po pierwsze, B12 odpowiada za produkcję czerwonych krwinek, które transportują tlen do wszystkich komórek. Gdy jej brakuje, pojawia się anemia, czyli przewlekłe zmęczenie, zadyszka, bladość i osłabienie. Ale to dopiero początek. B12 ma też kluczowe znaczenie dla układu nerwowego. Bierze udział w tworzeniu osłonek mielinowych, które chronią nerwy. Jeśli tego zabraknie, może dojść do uszkodzeń neurologicznych, drętwienia kończyn, zaburzeń równowagi, a nawet problemów z pamięcią i koncentracją, które bywają mylone z początkiem demencji. To także niezbędny element metabolizmu homocysteiny, aminokwasu, którego zbyt wysoki poziom zwiększa ryzyko miażdżycy i chorób serca. Co ciekawe, niedobór witaminy B12 może dawać objawy bardzo subtelne, czasem przez lata. A im wcześniej je rozpoznamy, tym szybciej możemy odwrócić skutki i odzyskać energię, jasność umysłu i komfort życia. Witaminę B12 znajdziemy głównie w produktach odzwierzęcych – mięsie, rybach, jajkach czy nabiale. Ale sam fakt, że jemy te produkty, nie gwarantuje, że organizm ją wchłonie. I tu zaczynają się schody, zwłaszcza po 50 roku życia. Z wiekiem nasz organizm produkuje mniej kwasu solnego i tzw. czynnika Castle'a, substancji niezbędnych do przyswajania B12 w jelitach. To oznacza, że nawet przy dobrej diecie witamina może przelatywać przez układ pokarmowy bez efektu. Co więcej, wiele popularnych leków, które przyjmują osoby 50+, hamuje wchłanianie B12. Mowa m.in. o lekach na refluks, IPP, metforminie stosowanej przy cukrzycy typu 2 czy lekach na wrzody żołądka. Osoby na diecie wegetariańskiej lub ograniczające mięso również są w grupie ryzyka, bo rośliny nie zawierają aktywnej formy witaminy B12. Efekt? Coraz więcej osób po 50 ma niedobór tej witaminy i nawet o tym nie wie. A to może prowadzić do osłabienia, problemów z układem nerwowym i sercem. Dlatego warto wiedzieć, jak rozpoznać pierwsze sygnały, zanim zrobi się naprawdę groźnie.
Niedobór witaminy B12 potrafi rozwijać się latami, po cichu, a jego objawy są tak codzienne, że łatwo je zrzucić na stres, wiek czy zmęczenie. Ale to właśnie te sygnały powinny nas zaniepokoić. Najczęstsze symptomy to przewlekłe zmęczenie i osłabienie, nawet po dobrze przespanej nocy. Występują także zadyszki przy lekkim wysiłku, zawroty głowy czy uczucie braku sił, mimo że wyniki badań ogólnych mogą wyglądać dobrze. Wielu seniorów skarży się też na drętwienie i mrowienie dłoni i stóp. To nie musi być zwykłe przemęczenie. Może oznaczać uszkodzenie osłonek nerwowych przez brak B12. Coraz częściej zgłaszane są też objawy neurologiczne i psychiczne, problemy z koncentracją, pamięcią, zapominanie słów, a nawet zmiany nastroju, depresja i drażliwość. Te symptomy bywają mylone z początkiem chorób otępiennych. Niektóre osoby zauważają też ból języka, pieczenie, suchość ust i bladość skóry. Efekt upośledzonej produkcji czerwonych krwinek. Jeden z bardziej zaskakujących przypadków dotyczył 67-letniego mężczyzny, który przez 2 lata był leczony na depresję i neuropatię, aż w końcu proste badanie wykazało skrajny niedobór B12. Po suplementacji jego stan poprawił się w ciągu kilku tygodni. Dlatego nie ignoruj objawów, które po prostu masz od zawsze. One mogą mieć przyczynę, którą łatwo naprawić. Rozpoznanie niedoboru witaminy B12 nie zawsze jest proste, bo objawy bywają niespecyficzne i przypominają inne dolegliwości. Dlatego tak ważna jest odpowiednia diagnostyka, zwłaszcza po 50 roku życia. Podstawowym badaniem jest pomiar poziomu witaminy B12 we krwi. Wynik poniżej 200 pgml zazwyczaj oznacza niedobór, ale uwaga! Nawet przy normalnych wartościach mogą występować objawy kliniczne. Dlatego lekarze coraz częściej zlecają dodatkowe testy, by potwierdzić podejrzenie. Jednym z nich jest oznaczenie holotranskobalaminy, HTC. To forma B12 aktywnie wykorzystywana przez komórki. Jej niski poziom może wykryć niedobór wcześniej niż klasyczne badanie. Ważne są także poziomy kwasu metylomalonowego, MMA, i homocysteiny. Ich wzrost często towarzyszy niedoborowi B12 i uszkodzeniom nerwów. Nie da się rozpoznać niedoboru na oko. Objawy takie jak zmęczenie, mrowienie czy problemy z pamięcią mogą mieć wiele przyczyn. Dlatego warto zrobić konkretne badania, zwłaszcza przy długotrwałych objawach. Im wcześniej wykryjesz problem, tym łatwiej go odwrócić, zanim doprowadzi do trwałych zmian neurologicznych. Witamina B12 występuje naturalnie tylko w produktach pochodzenia zwierzęcego, dlatego osoby po 50, które ograniczają mięso lub jedzą lekkostrawnie, często nie dostarczają jej wystarczająco dużo. Najbogatszym źródłem B12 jest wątróbka. Już jedna porcja pokrywa dzienne zapotrzebowanie z nawiązką. Dużo B12 znajdziemy też w mięsie wołowym, rybach morskich, łosoś, makrela, sardynki, owocach morza, małże, ostrygi oraz w jajach i nabiale. Warto wiedzieć, że przyswajalność B12 z pożywienia zależy od stanu żołądka i jelit.
Nawet najlepsza dieta nie pomoże, jeśli organizm nie wchłania witaminy prawidłowo, na przykład z powodu niedoboru kwasu solnego czy chorób przewodu pokarmowego. A co z kiszonkami i roślinami? Choć niektóre źródła podają, że fermentowane produkty zawierają śladowe ilości B12, nie są one wystarczające ani biologicznie aktywne, więc nie zastąpią źródeł zwierzęcych. Dlatego po 50 warto regularnie spożywać produkty bogate w B12, a jeśli dieta jest uboga, rozważyć suplementację. Nawet przy dobrej diecie niedobór witaminy B12 może się pojawić, szczególnie po 50. Dlaczego? Bo problem często leży nie w jedzeniu, ale w wchłanianiu, a to z wiekiem działa coraz słabiej. W takich przypadkach suplementacja jest nie tylko pomocna, ale wręcz konieczna. Na rynku dostępne są różne formy witaminy B12. Tabletki, kapsułki, pastylki do ssania, aerozole i zastrzyki. Dla osób z problemami jelitowymi czy po operacjach żołądka zastrzyki mogą być najlepszą opcją, bo omijają przewód pokarmowy. Najczęściej stosuje się metylokobalaminę lub cyjanokobalaminę. Obie formy są skuteczne, choć ta pierwsza jest bardziej aktywna biologicznie. Zalecana dawka to zazwyczaj 250 i 500 mcg dziennie jako profilaktyka lub więcej, w przypadku niedoborów, ale zawsze pod kontrolą lekarza. B12 jest witaminą rozpuszczalną w wodzie, więc jej nadmiar zwykle wydalany jest z moczem, ale samo leczenie nie zawsze jest bezpieczne. Jeśli masz objawy niedoboru lub należysz do grupy ryzyka, porozmawiaj z lekarzem. Dobrze dobrana suplementacja może przywrócić energię, poprawić nastrój i odjąć kilka lat samopoczucia. Witamina B12 to mały składnik o wielkim znaczeniu dla mózgu, serca, nerwów i codziennego samopoczucia. Jej niedobór po 50 roku życia jest częstszy, niż mogłoby się wydawać, a jego objawy często mylone są z oznakami starzenia lub przemęczenia. Dobra wiadomość? To da się sprawdzić, a jeszcze lepiej skutecznie uzupełnić. Wystarczy wiedzieć, na co zwracać uwagę, co jeść i kiedy sięgnąć po suplement. Czasem to właśnie uzupełnienie B12 przywraca jasność umysłu, siły i radość życia. Jeśli chcesz lepiej rozumieć swoje ciało po 50, zasubskrybuj kanał FitFakt, by nie przegapić kolejnych odcinków. I koniecznie napisz w komentarzu, czy badałeś kiedyś poziom witaminy B12? A może zauważyłeś u siebie któryś z objawów? Twój głos może pomóc innym w podobnej sytuacji.